Dzień dobry moi drodzy, witajcie ponownie na kanale Zielony Listek, z tej strony ja, czyli Paulina. Witam Was w kolejnym roślinnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z czymś, przez co na chwilę przestaniecie lepić pierogi. Zapraszam Was do oglądania. Przyszła do mnie wreszcie paczka z Ecuagenery, na którą czekałam już od samego złożenia zamówienia w Black Friday. Jest to paczka, którą zamówiłam z dostawą w zimę. Akurat były najgorsze mrozy, to po pierwsze. Po drugie, jest to mój pierwszy import. Po trzecie, są tutaj rośliny, z którymi nie mam tak dużo doświadczenia. Dopiero będę zaczynała z nimi swoją przygodę, dlatego te trzy punkty składają się w jedną całość, czyli na to, że ta niewielka paczka będzie dla mnie jednak wielkim wyzwaniem, ale ja z przyjemnością to wyzwanie wezmę na klatę. Bardzo się cieszę, jestem podekscytowana. Paczka miała opóźnienie jeden dzień, trochę się stresowałam. Na szczęście noc ze środy na czwartek nie była mroźna, temperatury już były dodatnie. Także mam nadzieję, że tutaj wszystko w środku przetrwało. Przekonajmy się. Ja już tą paczkę kilka godzin temu otworzyłam, żeby, wiecie co, wpuścić tutaj trochę ciepełka, żeby tak bardzo się tam wszystko, wiecie, nie pozaparzało. No i mam nadzieję, że będzie w porządku. Musiałam poczekać jednak troszkę, żeby nagrać unboxing. Chciałam się z Wami podzielić tą chwilą. Pierwszy import na kanale Zielony Listek. Świąteczny w dodatku. Zobaczcie, wszystko przyszło pięknie zapakowane. Dostały roślinki hitpack na drogę. Jak wiecie, Ecuagenera wysyła roślinki z Ekwadoru najpierw do Niemiec. Tam je przepakowują, robią paszporty roślin i dopiero rozsyłają do miejsc docelowych. Także dobra, wyjmę sobie te rośliny. Wyjmę sobie te rośliny. O Jezus, żeby to wszystko w miarę przetrwało. Tutaj widzę, że coś już się dzieje. Niezbyt dobrego. Wyjmiemy sobie to wszystko i zaraz będziemy oglądać. Zobaczcie, papier troszkę mokry jest. Na koniec też Wam opowiem, jak się zamawia te rośliny. Powiem Wam, że było to zaskakująco proste i wcale nie było jakoś to bardzo skomplikowane. No dobra, myślę, że zaczniemy sobie to odpakowywać, bo już mnie świerzbią ręce. Papier jest w kilku miejscach trochę mokry, ale rośliny wyglądają na zielone, nie na trupy. Zacznę sobie tutaj od tej, która jakby najbardziej woła o pomoc. I jest to, moi drodzy, filodendron, jedyny filodendron w tej paczce.
Cóż Wam mogę powiedzieć? Nie miało go tutaj być, ale te Black Friday'owe promocje naprawdę były super. Paszporty sobie tutaj będę odkładała na bok. O, super, mam tutaj listę. Kochani, zamówiłam przepięknego filodendrona, żeby tylko żył. O, Matko Boska, pokaż się. Przetrwałeś te mrozy polskie. Chyba będzie dobrze, słuchajcie. Zamówiłam sobie, moi drodzy, filodendrona Plowmanii. No i filodendron, powiem Wam, przeżył. Jest to wszystko trochę mokre, trochę ziemi. Tutaj ten, jak to się nazywa, katafyl, trochę już zaczął podgniwać, idzie nowy liść. Ale wszystko jest zdrowe, wszystko jest tutaj, przynajmniej na górze, powyżej korzeni, wiecie co, wszystko wygląda super. Także jestem dobrej myśli. Ekwadorska ziemia, kokos wymieszany z ziemią. I piękne korzonki. Wiecie co, przez to, że dają się trochę tym roślinom zaaklimatyzować, to ta bryła korzeniowa już jest ciepła. O kurczę. Jest fajnie, jest zdrowa roślinka. Wiecie co, 12 dolarów plus 2 dolary tam do rośliny, które doliczają. To jest naprawdę za taki rozmiar roślinki spoko cena, więc mówię, jak zamawiam te, to mojego wymarzonego filka w końcu też bym mogła zamówić. Nie chcę Wam tutaj zdradzać, co pojawi się w filmie z wishlistą, ale po prostu te wszystkie właśnie filodendrony pełzająco pnące z takimi dużymi, okrągłymi liśćmi, no to też zaczynają mi w głowie niezłą robić siekę. Dużo ich oglądam i dużo o nich myślę. Sprawdzam sobie dokładnie bryłę korzeniową, no i słuchajcie, jest pięknie. Jest pięknie. Tutaj jakaś, wiecie co, wolę sobie od razu zobaczyć. Jest pięknie, wszystko twarde. Pięknie ukorzeniona roślina. Korzonki powietrzne. Philodendron plowmanii to pełzacz, więc będzie potrzebował takiej, wiecie, podłużnej donicy. No i już się nie mogę doczekać, aż zacznie produkować coraz większe liście. Mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, że tak będzie. Super roślina. Przepiękne ma liście.
Plowmanii już mi się od bardzo dawna marzył, ale się cieszę. No i zdrowe korzeniska. Dobra, kolego, zajmiemy się tobą niedługo. Będzie bałagan na stole, ale niech się dzieje. W końcu mamy roślinny film rośliny prosto z Ekwadoru. Lecimy z kolejną rośliną. Jak widzicie, to nie są za duże rośliny, bo ja głównie zamawiałam siewki, czyli takie siewki albo właśnie rośliny małego rozmiaru, ponieważ uznałam, że chcę kupić sobie trochę więcej okazów, jednak w mniejszym rozmiarze niż na przykład dwa duże. Tutaj mamy, słuchajcie, Anthurium Magnificum Silver. No i teraz już wiecie, że był jeden filodendron, a resztę to są anturia, czyli to z nimi będę zaczynała swoją przygodę. Anturia mają nieziemskie liście, bałam się ich do tej pory, ale słuchajcie, wierzę w siebie. Najpierw sobie odepnę ten paszport. Wiem, że Was też trzymam w niepewności, siebie też, ale ja już tyle się wyczekałam, żeby otworzyć tą paczkę. Musiałam wybawić się z dziećmi, położyć je spać. Najpierw obowiązki przyjemne, a później jeszcze przyjemniejsze odpakowywanie paczki jako nagroda. Słuchajcie, kochani, tutaj mam paszport. No i jest to, tak jak Wam wspominałam, Anthurium Magnificum Silver. Pokaż te liście swoje. No, liście są trochę pomięte. Gdzieś tam już idzie nowy listek, słuchajcie. Magnificum Silver. Powiem Wam, że jest ładniutkie. Ten liść jest trochę zdeformowany. Nie wiem, czy go roślina nie odrzuci. Zaraz zobaczymy, czy to jest stary liść, czy młody. Uuu, tutaj jest dosyć mokro, powiem Wam. A były mrozy. Zobaczmy, czy korzenie są w porządku. To jest naprawdę niezła loteria. Niby korzeniska są twarde, ale mają nieciekawy kolor. I będzie troszkę strat z tego, co widzę. Zaraz pójdę jeszcze po telefon i co? I sprawdzę ceny dokładne. Magnificum Silver.
Mokry papier. Tutaj jakieś korzenie powypadały. Są zdrowe. Nie, no będzie dobrze, już się bałam. Po prostu są dobrze napite te korzonki, wiecie? Jest mokre podłoże, ale korzenie nie są w ogóle pognite. Są jaśniutkie, jak widzicie, jasno-zielone w tym przypadku. Później po oczyszczeniu poobcinam wszystkie jakieś takie czarne albo suche korzenie, które gdzieś tam się pojawią, wiadomo. Ale tutaj się coś maśli. A to dosłownie odrobina. Tu coś odpada, jeden. No dobra, jakieś straty są, ale też nie ma tragedii, więc roślina powinna żyć. Zobaczymy jeszcze ten pieniek od spodu. Tutaj od środka troszeczkę jest właśnie takich nieciekawych. Wszystko jest twarde, więc powinno być dobrze. Troszeczkę, wiecie co, nie patrzę w waszą stronę, bo się tutaj skupiam bardzo, ale rysunek na liściu tego Magnificum jest przepiękny. Wyobrażam sobie już większe, piękne liście. No to będzie sztos. Będzie pięknie. Mam nadzieję, bo oczywiście sprawy nie muszą iść po mojej myśli. Chociaż nadzieję zawsze można mieć. I postarać się, prawda? Zrobić wszystko, co w mocy. Zobaczcie sobie. Piękne. Idę teraz po telefon, bo mam tutaj tylko packing listę bez cen. No powiem Wam, że świąteczny unboxing, jak się patrzy, jestem przeszczęśliwa, bo na razie wszystko wygląda naprawdę super. Rośliny są piękne. Dobra, znalazłam tego maila z potwierdzeniem zamówienia. I tutaj mamy Anthurium Magnificum Silver, siewka. Powiem Wam w ogóle szczerze, że się spodziewałam dużo mniejszej rośliny. Ono kosztowało 21,90. Oczywiście mówimy o dolarach. No, także tu się porwałam. To jest najdroższa roślina z całego zamówienia. Uwielbiam, jak te liście się mienią. Słuchajcie, Anthurium Plowmanii, Philodendron Plowmanii. Aha, sorry, to jest rozmiar medium, czyli średni. To nie jest najmniejszy. Kosztował mnie 14,99. Teraz otworzymy sobie Anthurium Forgetii White Stripes. I to też wszystkie te anturia to siewki, czyli mają być malutkie. I White Stripes kosztowało 12 dolarów.
Także w ogóle patrząc na realia w Polsce jest to cena naprawdę bardzo okazyjna. Jejku, jakie to jest piękne. Jakie śliczne. Wiecie co? Serce mi bije coraz mocniej. Ma dużo liści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szósty listek gdzieś tutaj też malutki się zawinął. Forgetii White Stripes, jak się pięknie mieni. Podobno ta wersja Forgetii jest bardziej odporna na uszkodzenia i jest taka troszeczkę łatwiejsza w obsłudze niż to ciemne Forgetii, takie oryginalne. Dlatego najpierw się skusiłam na to, chociaż kusiło mnie również domówienie Forgetii tego Dark Form i Regale na przykład, ale podobno są to dosyć kapryśne i delikatne anturia. Więc mówię, dobra, najpierw spróbujemy sobie z takimi, żeby później ewentualnie jak się dogadam z anturiami, wiecie, zaszaleć i kiedyś tam na wiosnę czy w wakacje domówić inne antki. No i pięknie, jest cudownie. Żadnego gnicia, przypuszczam, tutaj nie będzie, bo podłoże nie jest mokre, tak jak w przypadku Magnificum Silver, tylko jest takie naprawdę bardzo lekko wilgotne. Korzeniska są, nic dodać, nic ująć, po prostu miód na serce. No i przepiękne liście, przecudowne. Trochę mi się tutaj kolybie na bok się przechyla, ale słuchajcie, ono będzie rosło, tak? Wszystko naprostujemy przy sadzeniu. Liście się nakierują gdzieś tam w stronę światła, mam nadzieję. Jestem przeszczęśliwa. Piękne. I teraz wypomnijcie mi proszę, kto oglądał mój film z przeglądem wakacyjnych promocji na Ecuagenerze. Nagrałam wtedy, jak przeglądam po prostu stronę Ecuagenery i sobie tam komentowałam, o jakie roślinki mi się marzą, które mi się podobają, które nie. Oglądaliśmy ceny, dodawałam tam jakieś swoje komentarze, mniej lub bardziej trafione. No i ja tam powiedziałam, że Forgetii Anthurium to mi się nie podoba właściwie, bo ma takie tutaj takie garbki mu się robią, nie ma tych, wiecie, uszek sercowatych. Ach, i teraz sobie myślę, było to parę miesięcy temu, słowa takie opinie w ustach roślinomaniaka nic nie znaczą. Oto dowód, jak szybko mi się odmieniło. Jestem zakochana w tych anturiach. Tak samo jak w pierwszym Q&A Pokazywałam Wam, to tak samo jak w pierwszym Q&A, które publikowałam na kanale z okazji 1000 subskrybentów, mówiłam Wam, że ja to chyba w ogóle nigdy już nie pójdę w anturia. Chyba nie muszę nic dodawać. Ale to jest piękne w roślinomaniactwie, że otwieramy się na nowe rzeczy. Nowe rzeczy nas fascynują. Stawiamy sobie nowe wyzwania i to jest naprawdę fajne. Gusta się zmieniają, życie się zmienia, my się zmieniamy. Także nic dodać, nic ująć. Dajcie znać, czy macie podobnie. Aha, tutaj mamy, kochani, dalej Anthurium crystallinum, które w Polsce można dostać już w miarę fajnej cenie. Kupiłam ją za 16 dolarów. Za 16 dolarów. Wiecie co, boję się o te liście. Oj, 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 jaka piękna siewka, jaka słodka i urocza. Kurczę, tu jest mokro, tu może być nieciekawie. Wyschnij trochę. Słuchajcie, jest przed Wami Anthurium crystallinum. Tak wygląda. Trochę posklejane od tej wilgoci, ale doprowadzimy Cię. Tutaj jest oczywiście nowy listek, który jest właśnie taki miedziano-brązowo-miedziany. I oczywiście muszę trochę pogrzebać w korzeniach, posprawdzać. Ale słuchajcie, wszystko jest pięknie. Też roślina była wysłana na bardzo lekko wilgotno i tutaj jest tak na sypko sucho jeszcze. Nie jest przelana roślina, dzięki czemu mróz i wilgoć nie poczyniły zniszczeń w bryle korzeniowej. Tak jak w Magnificum, tak jak tutaj w tej roślince wcześniej, no to jest po prostu widok doskonały. Przepiękna siewka, malutka, ale wiecie co, nie przeszkadza mi to. Jeżeli uda mi się doprowadzić te roślinki do większych rozmiarów za jakiś czas, trzymajcie kciuki. Już też czytam o ich uprawie, co lubią, a co nie. Mam nadzieję, że naprawdę mi się z nimi uda. No to będzie przyjemnością obserwowanie, jak one sobie rosną. No, super. Chociaż te wszystkie sieweczki, wiecie co, no w rozmiarach się różnią, to Magnificum Silver jest póki co największe. I przed nami ostatni, ale też nie najmniejszy pakunek, więc zobaczmy. Najpierw sobie tutaj przeczytam. Tutaj powiem Wam, skusiłam się Ze względu na cenę. I też się skusiłam tym, że była to kolejna dostępna siewka. Sieweczka Anthurium Waterburyanum. Waterburyanum, Waterburyanum. Zobaczymy, ile ono kosztowało. <clears throat> 15 dolarów. Anturium wylądowało w koszyku dlatego, że początkowo miałam sobie zamówić duże forgety i duże krystalinum. Natomiast później właśnie zauważyłam te siewki i zamieniłam sobie to na siewki i dobrałam jeszcze te dwa antki i filka. Żeby to tak cenowo, wiecie, trzymać się w tych swoich ramach i za dużo też nie wydać. Zwłaszcza, że to był mój pierwszy import. O kurczę, jak jest piękne. Tutaj mamy żółte zmiany na liściach, takie wiecie co, po uszkodzeniach mechanicznych. Bo niestety tutaj ten antek troszkę się pogniótł. Ale jest, powiem Wam, fajny. Jest fajny. Jest cały, widzicie, zielony i ma taką podłużną blaszkę liściową, czyli zupełnie coś innego niż tutaj ta reszta. No i pięknie się tak aksamitnie mieni. Te rany tutaj już na tych liściach mi zostaną, ale wyrosną przecież nowe, prawda? Tutaj w tej paczuszce jest lekko wilgotno, nie jest mokro. No i nie mam złudzeń. Piękne korzenie. Jak ja się cieszę, że Wy możecie ze mną też oglądać i odpakowywać. No piękne korzonki. Nawet na tą chwilę nie będę tego tutaj rozbrajać. Tutaj jakiś nowy listek wyszedł taki, aha, zdeformowany, no ale no nic. Wyrosną nowe, mam nadzieję. Ciekawe. Ciekawe i inne. I całkiem spore jak na siewkę. Słuchajcie, no nie ma źle. Bałam się, ale nie ma źle. No dobra, rozpakowaliśmy i podsumujmy sobie. Philodendron Plowmanii, rozmiar średni. Przepiękny filek ze srebrnymi ciapami, z pofalowaną blaszką liściową. Dalej mamy Anthurium Magnificum Silver. Duża roślinka. Anthurium Forgetii White Stripes, czyli z białym unerwieniem.
Ładna, gęsta sieweczka. Bardzo fajnie. Tutaj mamy piękne Anthurium crystallinum. Teraz widzę różnicę między tymi antkami, że crystallinum rośnie tak, takie jest bardzo zwarte, co mi się też podoba. Będziemy patrzeć, jak będzie rosło dalej. I Anthurium waterbuyanum. Może źle wymawiam, wybaczcie mi. 5 roślin odpakowane. Świąteczny unboxing, jak się patrzy, dla mnie to jest mega super prezent, który sobie sama sprawiłam przy okazji wyprzedaży Black Friday'owych. Jestem dobrej myśli, jestem podekscytowana, czekam na to, co przyniesie przyszłość, jeśli chodzi o te rośliny. Myślę, że będzie fajnie Wam je aktualizować. No i co? Wracamy do lepienia pierogów. Obiecałam, że oderwę Was tylko na chwilę od świątecznych przygotowań. Dzisiaj jest piątek, więc pewno jeszcze te ostatnie jakieś tam obowiązki większość z nas będzie wykonywała. Ja muszę spakować całą familię, ponieważ na Wigilię wyjeżdżamy. Reszta już jest w miarę gotowa, dlatego ja po prostu na okres świąteczny te rośliny posadzę do jednej donicy, być może zasypię je tym podłożem, które gdzieś tam już pozawijałam. Brawo ja. No i pozwolę tym antkom się tutaj zaaklimatyzować w domu. Delikatnie może podleję je, ale to bardzo delikatnie, bo niektóre czuć, że po prostu chcą pić. Wodą z odrobiną rizotoniku i Super Thrive'a, ale to bardzo delikatnie, bo rośliny są w dobrym stanie, naprawdę tutaj nie ma co jakoś się bardzo martwić. No i jak wrócę w drugie święto lub też dzień po drugim święcie, no to już tutaj ruszymy z kopyta. Ja też się zastanowię, co tutaj z tymi antkami zrobić, czy chcę je dawać do hydro, czy zrobię im jakieś takie fajne, wiecie, chrupiące, aroidowe podłoże. Jeżeli chodzi o zamawianie z Ecuagenery, no to to jest bajecznie proste. I największa trudność, jaką musiałam zrobić i wyjść naprzeciw, to założenie konta PayPal, które to trwało chwilę, podłączę się tam później swoją kartę. Zamówienie bez problemu się procesuje, nie trzeba opłacać tam jakichś certyfikatów fitosanitarnych, nie trzeba mieć żadnych pozwoleń, słuchajcie. I tutaj przy Ecuagenerze właśnie oni najpierw wysyłają do Niemiec i później rozsyłają do nas. Dopłacamy tylko $2 do rośliny oraz no, przesyłka wychodzi dosyć drogo, bo jest to jakieś $30. Ja zapłaciłam 28 akurat, więc no jeszcze jest to do zniesienia, jak zamawia się, zwłaszcza jak zamawia się takie no mniej spotykane na polskim rynku perełeczki. Słuchajcie, no tutaj mniej więcej to będzie wyglądało tak. W takiej donicy sobie to gdzieś tam zostawię przy witrynie. Gdzieś tam ochłapy światła dostawało, jednak delikatnie podleję, no i myślę, że będzie dobrze.
No i słuchajcie, no nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam dzisiaj za to, że byliście ze mną i życzyć Wam naprawdę spokojnych, zdrowych i szczęśliwych świąt. Odpocznijcie, bo to jest bardzo ważne. My widzimy się już za kilka dni w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was ciepło. Pa, pa.